Tendencja. Skłonność do czegoś, prawidłowość zarysowująca się w rozwoju czegoś. Witajcie, tu kapitan. Porozmawiajmy o tendencji w grze Demon's Souls. Po pierwsze, jest to mechanika, która reguluje poziom trudności gry w sposób bardzo naturalny, organiczny. Sami możemy ją zmienić, trzeba tylko wiedzieć jak. Po drugie, reguluje ona rozgrywkę multiplayer, rozgrywkę dla wielu graczy. Kiedy i kto nas zaatakuje lub kiedy i komu możemy pomóc. Po trzecie, w miarę jak zmienia się tendencja, gra otwiera lub zamyka przed nami drzwi, możliwości, misje. Po czwarte, są dwa rodzaje tendencji: świata oraz postaci. Po piąte, tendencję określa się kolorami. Można mieć białą lub czarną. I nie ma czegoś takiego jak zła tendencja, niewłaściwa. Chcesz doświadczyć tej gry zarówno w białej, jak i czarnej. No dobra, wiemy już, czym jest tendencja. Świetnie, jest to mechanika. Każdy świat ma swoją tendencję, swoją mechanikę, swój poziom trudności. I to od ciebie zależy, jak chcesz ją regulować, jakie questy chcesz wypełnić, jakich bohaterów niezależnych chcesz spotkać. Ponieważ jeżeli ty i twój kolega będziecie grali w tą grę, wasza rozgrywka może wyglądać całkowicie inaczej. To, kogo spotkaliście oraz jak wam się grało, może się bardzo różnić. No dobra, teraz wgryźmy się w temat. Najprościej można by porównać tendencję do mechaniki, którą ma w sobie gra Dungeons and Dragons, D&D i jej sposób określania charakterów. Nawet jeżeli nie gracie w RPG, na pewno słyszeliście, że jakaś postać jest tam neutralnie dobra lub praworządna zła. I na pewno też widzieliście mimy pokazujące, że ta postać jest taka, a tamten koleś jest jeszcze inny, a ta dziewczynka to jest na pewno taka i siamta i owamta. Wszyscy to znamy. Wydaje mi się, że jest to najlepsze porównanie, ponieważ tak samo jak w D&D, Dungeons and Dragons, pierwsza część charakteru, czyli to, że ktoś jest praworządny, neutralny czy chaotyczny, określa jego stosunek do świata i otoczenia, a druga część stosunek do ludzi. Dokładnie tak samo jest w Demon's Souls. Tendencja świata określa to, jak zmienia się świat w miarę naszych akcji, jak nasze działania wpłynęły na otoczenie. Tendencja postaci zaś mówi nam o tym, co myślą o nas inni bohaterowie, bohaterowie niezależni. Czy widzą w nas potwora, jakiegoś mordercę, czarny charakter, czy też myślą o nas jako bohaterze, zbawcy, o kimś, z kim warto się przyjaźnić. No dobra, a jak zmieniać tą tendencję? Wystarczy grać w grę. Żeby zmienić tendencję na białą, trzeba zacząć wygrywać, trzeba zacząć pokonywać siły zła. Kiedy giną demony, czyli bossowie, znaczy, że ci dobrze wygrywają.
I świat zmienia się na lepsze. To znaczy zadajemy więcej obrażeń przeciwnikom. Przeciwnicy są słabsi, ponieważ ubyło tych złych, tych demonów. Jest ich mniej, więc nie kontrolują już przeciwników, nie wysyłają ich swoich mrocznych mocy, swojej magii, żeby ich wzmacniać. Więc przeciwnicy bez ich dowództwa są słabsi, są zagubieni. A my, jako bohaterowie, łoimy ich, zadajemy większe obrażenia. Dodatkowo pojawiają się też inni bohaterowie, którzy usłyszeli o naszych czynach i przychodzą nam z pomocą, żeby z nami porozmawiać lub żeby otworzyć jakąś misję, jakieś zadania. A jak zmienić tendencję świata na czarną, złą? Jak sprawić, żeby demony zaczęły wygrywać? Cóż, wystarczy zacząć umierać. Ilekroć giniemy, część naszej esencji, część naszej duszy wędruje do demonów, do władców, czarnych lordów tego świata. Teraz jak odzyskać ciało, jak ponownie stać się człowiekiem, ponieważ przez większość gry będziemy grali takim duchem. Kiedy zobaczycie wokół naszej postaci taką niebieską aurę, to znaczy, że gramy duszą, którą Nexus wzmocnił i nadał jej kształt, nadał jej taką jakąś, takie jestestwo i wzmocnił na tyle, że stała się wyrazista i może oddziaływać ze światem zewnętrznym. Więc żeby powrócić do formy ludzkiej, trzeba albo zabić demona, albo trzeba użyć kamienia Ephemeral Souls, eterycznej duszy bodajże. Nie pamiętam w tej chwili nazwy polskiej. Na pewno ktoś w komentarzach napisze, przypomni, jeżeli tak przypnę jego komentarz i tak się dowiesz. Co się dzieje, kiedy tendencja staje się czarna? Cóż, demony rosną w siłę. Przybywa przeciwników, stają się trudniejsi, ale dają nam oni więcej dusz i dropią lepsze przedmioty. Coś wspaniałego. Niestety też moc demonów jest na tyle opresyjna, że zmniejsza naszą maksymalną ilość punktów życia. Więc gra się trudniej. Jeżeli będziecie ginąć i zmienicie sobie nieumyślnie tendencję świata na czarną, będzie źle, ponieważ gra trudna stanie się jeszcze trudniejsza. Czy to źle? Nie. Absolutnie nie. Powinniście doświadczyć gry zarówno w białej, jak i czarnej tendencji. To jest jeden z powodów, dla którego warto grać w tą grę ponownie i ponownie, żeby odkryć wszystkie możliwości, żeby poznać wszystkich bohaterów niezależnych, rozwiązać ich misje, zadania, uzyskać nagrody z tych zadań i zobaczyć, co się stanie, kiedy pójdziemy tą ścieżką lub wybierzemy inne rozwiązanie. Dobrze, porozmawialiśmy sobie o tendencji świata, ale co z tendencją postaci? Jak ją zmieniać? O co chodzi? Cóż, żeby zmienić to, jak patrzą na nas mieszkańcy Nexusa oraz światów, do którego możemy podróżować właśnie ze spójni, z Nexusa, wystarczy być dobrym człowiekiem albo łotrem i sukinsynem.
Jak tego dokonam? Jak być sukinsynem, kapitanie? Wystarczy zacząć zabijać. Wystarczy zacząć zabijać innych graczy. Dokonywać inwazji i mordować ich, kiedy próbują rozprawić się z problemami w własnym świecie. Bądź też możesz zacząć po prostu mordować bohaterów niezależnych, niewinnych, takich, z którymi możesz porozmawiać, takich, którzy mogą dać ci misję, z którymi możesz posiedzieć sobie w Nexusie i nie tylko. Ilekroć zabijesz takiego bohatera niezależnego, twoja tendencja postaci, czyli to, co myślą o tobie inni, zmieni się. Przestaną widzieć twojego bohatera, przestaną na ciebie patrzeć, jak na osobie, której można ufać. Czy tego chcesz? Czy naprawdę chcesz, żeby ludzie patrzyli na ciebie jak na mordercę, jak na demona w ludzkiej skórze? Cóż, to już zależy od ciebie. Niemniej jednak, jeżeli chcesz zobaczyć wszystkie misje, zadania i questy, poznać wszystkich bohaterów niezależnych, musisz osiągnąć zarówno białą, jak i czarną tendencję, ponieważ to, że jesteś bydlakiem i mordercą, przyciągnie uwagę czarnych charakterów, bohaterów niezależnych, których normalnie byś nie spotkał. Usłyszą o kimś, kto zabija, o kimś, usłyszą o jakiejś bestii, która wygląda tylko jak człowiek, ale jak człowiek się nie zachowuje. I w ten właśnie sposób spotkasz nowych bohaterów niezależnych. Jedni przybędą, żeby cię zabić, inni, żeby cię poznać i zaproponować współpracę. Misje, questy, nagrody. Taki jest Demon's Souls. Jeżeli pomogłem ci tym materiałem, nie zawahaj się zostawić łapki w górę, komentarza, swojej opinii, a nawet subskrypcji. Ponieważ jest tu więcej takich materiałów. Mam pełen let's play z tej gry oraz innych części Souls oraz wiele innych ciekawych, ciekawych rzeczy. Ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Umbasa!